Cześć. Witam Was kolejnego dnia na naszym wyzwaniu. Kalendarz adwentowy, Głos jak dzwon. Słuchajcie, to, że mam czarne rękawiczki, nie oznacza, że jest dzisiaj Black Friday. Nie jest też Black Saturday. Dzisiaj mamy siódmy dzień wyzwania i to, co się tam kryje, zaraz rozwiąże zagadkę moich czarnych rękawiczek. Dziś nauczymy się dwóch ruchów masażu wewnętrznego twarzy. Masaż jest potrzebny, żeby nasza żuchwa była sprawniejsza, albo żeby nasz język był sprawniejszy, żeby dźwięk odbijał się lepiej. Właśnie na tym teraz będziemy pracować. Jeżeli wasze ręce są czyste, możemy zaczynać pracę. Jeżeli nie, załóżcie rękawiczki. Zaczniemy od naciśnięcia wewnątrz na policzku miejsca z tyłu. Jedziemy palcem po policzku wzdłuż i naciskamy miejsce, które będzie w tej okolicy od wewnątrz. Uciskamy około trzydziestu sekund. Na początku będzie troszeczkę bolało, natomiast w miarę czasu, kiedy mięsień będzie puszczał, ból będzie stawał się znacznie mniejszy. Uciskajcie obustronnie, raz lewą, raz prawą stronę po trzydzieści sekund. Kolejną rzeczą, którą jeszcze zrobicie, to rozmasowanie języka. Ruchy okrężne palca, język wystawiamy na zewnątrz.
'Cause that's Christmas to me. I've got this Christmas song in my heart.
Starajcie się powolutku rozmasowywać swój język, tak, żeby nie spowodować odruchu wymiotnego. Dziękuję. Do zobaczenia.